pięćset sześćdziesiąt pięć miliardów złotych. Tyle pieniędzy przepłynęło przez kryptowalutowe portfele przestępców w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To wzrost o sto czterdzieści pięć procent w porównaniu z rokiem poprzednim i najwyższa wartość w historii. Czy to brzmi przerażająco? Zanim jednak zaczniecie panikować, mam dla Was dobrą i złą wiadomość. Dobra? Mimo rekordowych liczb, przestępczość w krypto stanowi coraz mniejszy odsetek całego rynku, trochę ponad jeden procent wszystkich transakcji. A jaka jest zła wiadomość? Te pięćset sześćdziesiąt pięć miliardów złotych lub sto pięćdziesiąt osiem miliardów dolarów, jak kto woli, to nie jakieś abstrakcyjne liczby. To realne pieniądze skradzone z giełd, wyłudzone od ofiar, przelane przez rosyjskie sieci omijania sankcji i wyprane przez chińskie gangi. Dzisiaj zabiorę Was w podróż po najciemniejszych zakamarkach kryptoświata. Dowiecie się, kto stoi za tym wzrostem, jak działają nowoczesne gangi kryptowalutowe, dlaczego Rosja jest królem przestępczości krypto i jak sztuczna inteligencja pomaga oszustom okradać miliony ludzi. Przyjrzymy się największym hakerom roku atakującym firmy na miliardy, a także darknetowym rynkom, które przenoszą model biznesowy rodem z Korei Północnej do Tajlandii i Indii. Kliknijcie w dzwoneczek, zostawcie łapkę w górę i dajcie suba, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. A jeśli interesuje Was świat kryptowalut i chcecie poznać ludzi, którzy naprawdę się na tym znają, w marcu w Krakowie odbędzie się konferencja Invest Cuffs. Będzie tam masa ekspertów z branży krypto, sesje o bezpieczeństwie, analizy rynku i networking z ludźmi, którzy żyją tym światem. Link do zapisów znajdziecie w opisie pod filmem. Naprawdę warto się tam pojawić. Ja oczywiście też tam będę. Zacznijmy od szerszego obrazu, bo liczby mówią wszystko. Według raportu firmy analitycznej T R M Labs nielegalnych transakcji kryptowalutowych było w dwa tysiące dwudziestym piątym roku około sto pięćdziesiąt osiem miliardów dolarów, o czym wspominałem na początek. To skok z sześćdziesięciu czterech i pół miliarda rok wcześniej. Podobne dane potwierdza Chainalysis, druga wielka firma monitorująca blockchain, która mówi o ponad pięćdziesięciu jeden miliardach dolarów w połowie roku, a prognozy wskazywały na przekroczenie nawet czterech miliardów tylko w kategoriach kradzieży z platform. Ale zanim ktoś powie, to koniec krypto, tylko przestępcy z tego korzystają.
No cóż, spokojnie. Choć liczby absolutne rosną, udział przestępczości w całkowitym wolumenie transakcji kryptowalutowych spada, bo rośnie po prostu cały rynek. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynosił jeden przecinek trzy procent, a w dwa tysiące dwudziestym piątym spadł do jeden przecinek dwa procent. Wiem, że to nie brzmi jak żadna różnica, ale znaczy, że rynek rośnie dużo szybciej niż przestępczość. Dla porównania w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było to aż dwa przecinek cztery procent. Co ciekawe, T R M Labs wprowadził nową metodę liczenia. Zamiast patrzeć tylko na procent wszystkich transakcji, firma zaczęła analizować udział przestępczości w dostępnej płynności, czyli w pieniądzach, które faktycznie wchodzą do ekosystemu z giełd. I tu obraz jest podobny. Przestępcy przejęli dwa przecinek siedem procent dostępnej płynności w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, podczas gdy rok wcześniej było to dwa przecinek dziewięć procent. Czyli rynek jest i trend jest jasny. Krypto staje się coraz bardziej mainstreamowe, a relatywnie coraz mniej przestępcze. Ale skąd ten gigantyczny wzrost nominalny? Odpowiedź brzmi: sankcje, Rosja i lepsze narzędzia do śledzenia. Ponad czterystuprocentowy wzrost w kategorii transakcji związanych z sankcjami, głównie z powodu rosyjskich sieci omijania blokad ekonomicznych. Do tego dochodzą wielkie haki. Sam atak na giełdę Bybit w lutym przyniósł stratę półtora miliarda dolarów, co stanowiło ponad połowę wszystkich kradzieży w roku. I wreszcie firmy takie jak T R M Labs i Chainalysis po prostu lepiej identyfikują przestępców dzięki nowym technologiom jak Beacon Network, system wymiany informacji między organami ścigania w czasie rzeczywistym. Gdy mówimy o przestępczości kryptowalutowej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jeden gracz dominuje nad wszystkimi – Rosja. Rosyjskie sieci omijania sankcji wygenerowały w zeszłym roku przepływy rzędu dziesiątek miliardów dolarów. Kluczowa rola? Sieć A siedem. Platforma wspierana przez Kreml, która przetworzyła co najmniej pięćdziesiąt sześć miliardów dolarów bezpośrednio, a dodatkowo siedemdziesiąt dwa miliardy przez stablecoin powiązany z rublem o nazwie A siedem A pięć. To nie są pomyłki w liczbach, to naprawdę dziesiątki miliardów. A siedem to nie jest jakaś mała szara strefa. To profesjonalna infrastruktura finansowana i stworzona przez rosyjski rząd, żeby omijać zachodnie sankcje. Sieć łączy rosyjskich aktorów z partnerami w Chinach, Azji Południowo-Wschodniej, Iranie i R P A. Pieniądze płyną przez pośredników, chińskie firmy logistyczne, sprzedawców elektroniki, podmioty w Kirgistanie. Wszystko po to, żeby Rosja mogła kupować komponenty do pocisków, finansować wojnę i utrzymywać handel międzynarodowy pomimo sankcji. A co z tym stablecoinem o dziwnej nazwie A siedem A pięć? Według analiz T R M Labs około trzydzieści cztery procent jego wolumenu handlowego to prawdopodobnie sztuczne napompowanie wash trading, czyli fikcyjne transakcje mające stworzyć wrażenie pie-, płynności. A co z resztą? To realne pieniądze używane do rozliczeń między rosyjskimi podmiotami, zagranicznymi pośrednikami i partnerami handlowymi. A siedem A pięć był używany głównie wewnątrz ekosystemu A siedem, Garantexu, czyli rosyjskiej giełdy krypto objętej sankcjami, i podmiotów z Kirgistanu. Innymi słowy, to wewnętrzny system płatności dla rosyjskiej machiny omijania sankcji. I tutaj jest pies pogrzebany. dziewięćdziesiąt pięć procent wszystkich transakcji związanych z podmiotami objętymi sankcjami w dwa tysiące dwudziestym piątym roku odbywało się głównie przez stablecoiny. Głównie Tether i właśnie ta dziwna kryptowaluta A siedem A pięć. A dlaczego? Bo stablecoiny są szybkie, tanie, łatwe do przelania między portfelami i trudniejsze do zablokowania niż oczywiście tradycyjne konta bankowe. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku przestępcy ukradli dwa przecinek dziewięć miliarda dolarów w kryptowalutach z prawie stu pięćdziesięciu ataków. To mniej ataków niż rok wcześniej, ale większe straty. Dlaczego? No, hakerzy zmienili strategię. Zamiast szukać błędów w smart kontraktach, czyli kodzie sterującym apliki-, aplikacjami blockchain, zaczęli atakować infrastrukturę operacyjną, czyli klucze prywatne, portfele zarządzające giełdami, systemy wycofywania środków. Jaki jest tego najlepszy i tak naprawdę najstraszniejszy przykład? Atak na Bybit w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Hakerzy, prawdopodobnie z Korei Północnej, wręcz to graniczy z pewnością, ukradli półtora miliarda dolarów w jednym ataku. To największy hak w historii krypto. Bybit stanowił pięćdziesiąt jeden procent wszystkich kradzieży z giełd w zeszłym roku. A Korea Północna? Firma T R M Labs przypisuje reżimowi Kim Jong-una łącznie prawie dwa miliardy dolarów skradzionych kryptowalut w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Co ciekawe, północno-koreańscy hakerzy coraz częściej współpracują z chińskimi sieciami prania pieniędzy, profesjonalnymi brokerami O T C, którzy przejmują kradzione krypto, wymieniają je poza systemem i wypłacają gotówkę. To jak pranie pieniędzy I to jest po prostu usługa. Dzięki temu Korea Północna może szybko spieniężyć skradzione aktywa, zanim ktokolwiek zdąży je zablokować. A teraz coś, czego się nie spodziewacie. No dobra, spodziewacie się, bo ransomware to plaga od lat, ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku skala wzrosła dramatycznie. Ransomware to ataki, w których hakerzy blokują komputery firmy i żądają okupu w kryptowalutach za odblokowanie. W zeszłym roku pojawiły się dziewięćdziesiąt trzy nowe warianty ransomware. To wzrost o dziewięćdziesiąt cztery procent w porównaniu z dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem. Łącznie działało sto sześćdziesiąt jeden aktywnych grup. A skąd taki boom? Bo wielkie operacje policyjne rozbiły największe grupy jak Lockbit czy Black Basta, ale to nie zakończyło problemu. Wręcz przeciwnie. Przestępcy po prostu się rozproszyli, założyli nowe grupy pod nowymi nazwami i wrócili do tak zwanej pracy. Powstały nowe marki jak SafePay, Beast, Shinobi, wszystkie działające na modelu Ransomware as a Service, czyli wynajmując swoje narzędzia innym cyberprzestępcom. Najciekawsze case study? Grupa Akira w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zarobiła sto pięćdziesiąt milionów dolarów. Dwa razy więcej niż druga grupa w rankingu. Akira ewoluowała swoje metody prania pieniędzy cztery razy w ciągu ostatnich dwóch lat. Najpierw używała pośredników, potem mostu OneChain, później DeFi, a na końcu unikalnych adresów pośredniczących prowadzących do jednej z globalnych giełd. To pokazuje, jak profesjonalne i elastyczne stały się te organizacje. Oprócz hakerów i ransomware mamy jeszcze oszustów, którzy nie włamują się do systemów. Oni po prostu przekonują ludzi, żeby sami oddali pieniądze. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku ofiary oszustw związanych z kryptowalutami straciły około trzydzieści pięć miliardów dolarów. Brzmi abstrakcyjnie? To sobie wyobraźcie, to mniej więcej równowartość P K B Łotwy. sześćdziesiąt dwa procent tych strat to oszustwa inwestycyjne, w tym słynne pig butchering, czyli tuczenie świń, które odpowiadało za trzydzieści procent. Jak to działa? Oszust nawiązuje kontakt przez media społecznościowe, buduje relację, często romantyczną, zyskuje zaufanie, a potem proponuje genialną inwestycję w krypto. Pokazuje fałszywe zyski na ekranie, zachęca do wpłaty kolejnych pieniędzy. A gdy ofiara chce wypłacić, nagle trzeba zapłacić podatki lub opłaty administracyjne. W końcu oczywiście wszystko znika razem z tymi wcześniejszymi opłatami.
A ofiara zostaje z pustym portfelem i nierzadko złamanym sercem. A co jest najgorsze, oszuści coraz częściej używają sztucznej inteligencji. Według Terramel Labs oszustwa z użyciem A I wzrosły o pięćset procent w ciągu roku. Deepfake'owe wideo Elona Muska zachęcające do inwestycji, sklonowany głos dyrektora banku dzwoniący do ofiary, chatbot udający przystojnego inwestora. Wszystko to już się dzieje. Sieci przestępcze działają jak korporacje. Mają zespoły rekrutacyjne, działy techniczne, specjalistów od prania pieniędzy. Niektóre gangi, jak Prince Group w Kambodży, prowadziły obozy pracy przymusowej, gdzie porwani ludzie byli zmuszeni do oszukiwania innych przez internet. W październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku amerykańskie władze zlikwidowały tę organizację, przejmując sto dwadzieścia siedem tysięcy bitcoinów o wartości piętnastu miliardów dolarów. Największa konfiskata w historii. Ale moment, bo jest jeszcze jeden aspekt, o którym prawie nikt nie mówi. W darknecie. Brzmi jak temat z dwa tysiące piętnastego roku, prawda? Ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku darknetowe rynki wygenerowały jeden i siedem miliarda dolarów przychodów, wzrost o dwadzieścia procent rok do roku. I teraz uwaga, ponad dziewięćdziesiąt procent tego wolumenu pochodzi z rosyjskojęzycznych rynków darknetowych. Podczas gdy zachodnie platformy jak AlphaBay czy Dream Market praktycznie wymarły, rosyjskie platformy kwitną. Dlaczego? Bo używając modelu Dead Drop zamiast wysyłać środki odurzające pocztą, co jest ryzykowne, sprzedawcy chowają paczki w publicznych miejscach i wysyłają kupującym współrzędne G P S. Więc to jest taki trochę marco catching. Model Dead Drop ma swoje konsekwencje. Wymaga lokalnych kurierów zwanych kladmenami, którzy umieszczają paczki w ukryciu, a to oznacza większe ryzyko przemocy, bo te paczki mogą zostać skradzione przez innych przestępców lub po prostu przypadkowych ludzi. W Rosji niektórzy dealerzy zatrudniają sportowców, ochroniarzy pilnujących skrytek i zastraszających złodziei. I teraz kolejna ciekawa część. Ten rosyjski model zaczyna się rozprzestrzeniać na zachód. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku powstał rynek Mumit Market w Skandynawii, oferujący dead dropa w Szwecji, Danii i Finlandii. A platforma Chimera Marketplace przeniosła rosyjski model do Tajlandii i Indii. W Goa można było znaleźć naklejki z kodem Q R reklamujących Chimerę. To jak franchising McDonald's, tylko dla darknetowych środków odurzających. Od wzrostów przechodzimy do czegoś zupełnie innego.
Do potencjalnego kryzysu, czyli do chińskich sieci prania pieniędzy. Chińskojęzyczne usługi escrow i podziemne banki przetworzyły w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ponad sto trzy miliardy dolarów. To wzrost ze stu dwudziestu trzech milionów w dwa tysiące dwudziestym roku. Mówimy niemal o tysiąckrotnym wzroście w pięć lat. Te sieci nie są sterowane przez państwo chińskie, ale działają jako krytyczna infrastruktura dla globalnego rynku nielegalnego, od oszustów po kartele środków odurzających. Jak to działa? Sieci te oferują usługi escrow na Telegramie i innych platformach. Działają jak pośrednicy między kupującymi i sprzedającymi kryptowaluty. Przestępca chce wymienić U S D T na gotówkę? Wpłaca środki do escrow, chiński broker znajduje kupującego w Chinach, często bogatych Chińczyków chcących omijać kontrole kapitałowe. Dokonuje transakcji i wypłaca gotówkę przestępcy. Broker zarabia na spreadzie. Największym graczem był HuionPay, który przetworzył około siedemdziesiąt trzy miliardy dolarów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Amerykańskie Ministerstwo Finansów uznało tą grupę za zagraniczną instytucję finansową stanowiącą główne zagrożenie prania pieniędzy. Po tej decyzji zawiesili działalność w grudniu, ale inne platformy jak Tudou i Shibin szybko przejęły ruch. Chiny to jednak nie wszystko, a co z Ameryką Łacińską? Przecież tam to się dopiero dzieje. No właśnie, Wenezuela stała się jednym z największych użytkowników kryptowalut w regionie, głównie z powodu hiperinflacji i sankcji ekonomicznych. Według T R M Labs kraj zajął jedenaste miejsce na świecie w adopcji krypto w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wenezuelczycy używają U S D T do codziennych płatności, przekazów i oszczędności, bo boliwar traci wartość błyskawicznie. W dwa tysiące dwudziestym piątym jego wartość spadła o prawie dziewięćdziesiąt pięć procent na czarnym rynku. Ale krypto w Wenezueli to nie tylko obywatele ratujący swoje oszczędności. To także reżim Nicolasa Maduro używający, czy były reżim Nicolasa Maduro, używający kryptowalut do handlu ropą i omijania sankcji. T R M zidentyfikował pośredników powiązanych z wysokoryzykownymi sieciami finansowymi z Iranu, Rosji i Chin, które używają stablecoinów do rozliczeń związanych z eksportem ropy. Iran to jeszcze ciekawszy przypadek. Pomimo wojny z Izraelem w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, mimo protestów społecznych i blokad internetu, w grudniu irański ekosystem krypto wytrzymał. Całkowity wolumen transakcji w dwa tysiące dwudziestym czwartym wyniósł jedenaście przecinek cztery miliarda dolarów, a w dwa tysiące dwudziestym piątym dziesięć. Podczas dwunastodniowego konfliktu z Izraelem wolumen wzrósł o trzydzieści pięć procent, ale liczba transakcji spadła o czterdzieści procent. To oznacza, że naprawdę duzi tylko i wyłącznie wtedy Handlowali lub przesyłali pieniądze gdzie indziej. Największa giełda w Iranie, Nobitex, została zhakowana przez grupę Predatory Sparrow związaną z Izraelem. Strata dziewięćdziesiąt milionów dolarów. Ale giełda wznowiła działalność w kilka tygodni, korzystając z rezerw bitcoina. To pokazuje, jak głęboko krypto jest wplecione w irański system finansowy. No i proszę, sto pięćdziesiąt osiem miliardów dolarów przestępczości kryptowalutowej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Brzmi przerażająco, ale pamiętajcie, to wciąż tylko jeden przecinek dwa procent całego rynku. Problem nie jest w technologii, tylko w tym, jak ludzie ją używają. Najważniejszy wniosek? Krypto przestało być niszą. Przestępcy traktują je jako normalny instrument finansowy. Rosja buduje infrastrukturę sankcyjną na stablecoinach. Korea Północna okrada giełdy na miliardy. Chińskie gangi piorą pieniądze dla karteli, a oszuści używają A I, żeby wyglądać jak Elon Musk. To już nie jest dziki zachód, to profesjonalny, zglobalizowany, zintegrowany system. Ale jest nadzieja. Organy ścigania stają się coraz lepsze w śledzeniu krypto. Firmy takie jak T R M Labs i Chainalysis rozwijają narzędzia do identyfikacji przestępców w czasie rzeczywistym. Giełdy wdrażają lepsze procedury bezpieczeństwa, a stablecoiny mogą być blokowane przez emitentów. Walka trwa. Kliknijcie w dzwoneczek, zostawcie łapkę w górę i dajcie suba, żeby być na bieżąco z najświeższymi newsami ze świata krypto i finansów. Wejdźcie też koniecznie na comparic kropka p l, gdzie codziennie publikujemy najnowsze analizy rynkowe i wiadomości finansowe. I jeszcze raz przypominam, w marcu w Krakowie odbędzie się konferencja invest cuffs dwudziestego do dwudziestego pierwszego marca. Jeśli poważnie myślicie o krypto, chcecie poznać ekspertów z branży, dowiedzieć się, jak chronić swoje aktywa i zrozumieć, dokąd zmierza ten rynek, to musicie tam być. Link do zapisów i szczegółowych informacji znajdziecie w opisie pod filmem. Nie przegapcie! A na koniec pytanie. Jak myślicie, czy przestępczość kryptowalutowa będzie rosła dalej, czy organy ścigania w końcu nadrobią zaległości? Napiszcie w komentarzach swoją opinię i do zobaczenia w następnym materiale.